Wacław Pintal, Pytamy Wprost. Witam Państwa serdecznie. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pani doktor Małgorzata Makowska. Witam Panią serdecznie.
Dzień dobry.
Krótkie przedstawienie, chociaż gdybym chciał dokonać pełnej prezentacji naszego gościa, nie starczyłoby czasu naszego programu, albowiem tyle tytułów naukowych i tyle kursów, szkoleń i różnych przedmiotów, które pani zaliczyła, jest setki. Powiem więc tylko krótko, że jest pani tarnobrzeżanką, co dla nas jest istotne, pracującą w Sandomierzu, w filii Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Jest pani wykładowcą akademickim, biologiem, psychobiologiem, dyplomowanym coachem oraz tłumaczem z języka angielskiego. O ile słowo tłumacz to jest jasne jak słońce, natomiast proszę o wyjaśnienie, kim jest coach, a zwłaszcza dyplomowany coach.
Dzień dobry, jeszcze raz witam. Bardzo mi miło, powiem, że z tego wszystkiego, co pan o mnie powiedział, to z dumą powiem, że jestem tarnobrzeżanką.
Aha.
<laughs> Natomiast co to jest coach? No słowo brzmiące z angielska i coraz bardziej popularne. Myślę, że wiele z Państwa zetknęło się z tym słowem, ale jest to po prostu ktoś, przed kimś się siada w grupie lub indywidualnie, opowiada się swój problem, ten ktoś wnikliwie słucha, analizuje to, co się mówi, nie przerywa, nie przeszkadza, czyli jest takim naprawdę bardzo wiernym słuchaczem, których teraz brak. A potem mówi swoje zdanie na podstawie swojej wiedzy, czy z tym problemem można sobie poradzić, czy nie można sobie poradzić, w jaki sposób, jak ze sobą pracować, jak tam przebudować sobie coś w głowie, w ciele, żeby po prostu żyło się lepiej. Myślę, że coach to jest po prostu ktoś taki, kto stara się poprawić jakość ludzkiego życia.
No a czy to nie jest psychoterapeuta po prostu?
Nie do końca, ponieważ tutaj w pewnym sensie te dwie dziedziny zazębiają się ze sobą, ale nie jest to taka tradycyjna psychoterapia. Raczej jest to taka rozmowa, wysłuchanie, ale jest to też łączenie innych dziedzin wiedzy, bo ja na przykład łączę bardzo silnie biologię z takim elementem biologiki. Bardzo dużo włączam takich nowych osiągnięć naukowych z dziedzin biologii kwantowej, epigenetyki, tak zwanej medycyny pozytywnej, no, z zarządzania zasobami własnymi, zasobami ludzkimi. Także to jest, powiedziałabym, taki miks bardzo wielu dziedzin. I na tyle, na ile mogę komuś pomóc, to pomagam.
Pani doktor, brzmi to wszystko bardzo uczenie, a ja Sprzed naszej rozmowy, przed nagraniem naszej rozmowy, wysłuchałem krótkiej opowieści o pani ojcu, któremu pomogła pani wydostać się z tarapatów nie tylko zdrowotnych. Proszę opowiedzieć tę historię, bo myślę, że ona bardziej zachęci naszych widzów do oglądania tego programu niż uczone wywody o zasobach ludzkich czy innych.
Z pewnością ma pan rację. Zawsze jak coś jest opowieścią o życiu, to najbardziej do nas trafia.
A więc słuchamy.
Ja muszę powiedzieć, że jeżeli stosuję w swojej pracy jakąś metodę, to na pewno jest to metoda sprawdzona na mnie samej, <laughs> ewentualnie właśnie na kimś bliskim, kto mi zaufał. I muszę powiedzieć, że tutaj mój tato jest przykładem takim spektakularnym, ponieważ no myślę, że tak kilkanaście lat temu to był zapracowany dyrektor dużej firmy, kawa, papieros. No i skończyło się to kłopotami zdrowotnymi, życiem z lekami, dużymi problemami zdrowotnymi, ciągłym zmęczeniem. I któregoś dnia ja powiedziałam do taty tak: tato, zaufasz mi w tym względzie? No i on powiedział, no tak. Ja mówię, słuchaj, przez 3 miesiące nie umrzesz. Tu zastosowaliśmy też jedną dziedzinę, o której pan nie wspomniał, ale ja też skończyłam studia podyplomowe z dietetyki, z psychodietetyką, więc zmieniliśmy sposób żywienia, nawodniliśmy organizm, przywróciliśmy mu prawidłowe tak zwane pH, czyli odkwasiliśmy organizm. Zaczęliśmy stosować zamiast niektórych leków naturalne różne substancje, wyciągi roślinne. No i pojawił się ruch, aktywność fizyczna, ćwiczenia. Pojawił się też fizjoterapeuta, który nas wspomógł w leczeniu ciała, żeby to ciało wzmocnić. No i dziś mój ojciec jest ponad 70-letnim mężczyzną. W bardzo dobrym zdrowiu. Prowadzi firmę, pracuje aktywnie mimo swojego wieku. Wstaje codziennie rano o 5:00, ćwiczy, potem wypija specjalny koktajl, który ja mu przygotowałam, w sensie opracowałam. Zjada zdrowe śniadanie, idzie do pracy, w ciągu dnia znajduje trochę czasu, żeby odsapnąć, bo to też jest ważne, żeby była równowaga między pracą a odpoczynkiem. Jest zadowolony, radosny, dużo czyta. No, ja bym powiedziała, że jest moim największym sukcesem.
Skoro udało się pomóc pani własnemu ojcu, to może ma pani także sposoby na Pomoc dla wszystkich nas, naszych widzów, także nas prowadzących chociażby te programy. Jak sobie w epidemii, w pandemii, którą przeżywamy, poradzić z odosobnieniem, z brakiem relacji takich ludzkich, jakie do tej pory miały miejsce? Czy nauka ma odpowiedź na takie problemy?
Jak najbardziej. Biologia jest nauką bardzo logiczną. Jeżeli połączy się ją z innymi dziedzinami wiedzy, potrafi dać wiele odpowiedzi. Jak pan widzi, może to nie będzie rozwiązanie dla wszystkich. I to, o czym ja będę mówiła, to będzie ładnie i prosto brzmiało, ale do wprowadzenia w życie wcale łatwe nie jest. Ale jak pan widzi, ja też jestem członkiem pandemii, bo wszyscy żyjemy w tym społeczeństwie. A jednakowoż zachowuję pogodę ducha, uśmiecham się.
To prawda.
<laughs> Tak. Jest taka kwestia chyba osadzenia się w sobie i odpowiedzenia sobie na prostą rzecz. Czy naprawdę siebie lubię i zrobię dla siebie wszystko, żeby jak najlepiej żyć? Po pierwsze, trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, co jest podstawowym źródłem energii w życiu.
A co jest?
Oddech. Sam pan wie, że choroba, o której mówimy, która wprowadziła nas w tej chwili w stan pandemiczny, atakuje układ oddechowy. Każdy z nas w szkole uczył się, że oddychanie w komórce to jest tlen plus pożywienie. Jak to zadziała, to jak paliwo, jak ogień powstaje energia, tak? Bez oddechu nie przeżyjemy nawet kilku minut. Oddychanie jest niezwykle istotną rzeczą. Ale to nie tylko o to chodzi, żeby uzyskać z niego energię. Bardzo ważną rzeczą jest to, że gdy oddychamy powoli, w takim rytmie wdech i dwa razy dłuższy wydech, tak jak pan widzi, jest w tym oddychaniu taki spokój. To musi być taki oddech, który napełnia ciało, no bo tak funkcjonuje nasza biologia. To wówczas stabilizuje się w naszym organizmie najdłuższy nerw, który posiadamy, najbardziej rozgałęziony, nerw błędny. To jest nerw, który najogólniej rzecz biorąc pomaga nam wychodzić z reakcji stresowej i zatrzymać taką równowagę. Jeżeli on funkcjonuje w sposób nieprawidłowy, nie potrafimy wyjść ze stresu, nie potrafimy wyluzować. A podstawową techniką, żeby wyregulować sobie jego działanie, jest właśnie oddychanie. 10 głębokich oddechów naprawdę bardzo pomaga w sytuacji stresującej, bo nic tak nie obniża naszej odporności jak stres. Sprawa jest bardzo prosta. Mamy określony zasób energii.
Gdy jesteśmy spokojni, nasz organizm wydatkuje bardzo dużo na odporność, bo przyzna pan, że w powietrzu zawsze wrogów mamy wielu. Wirusy, bakterie, zarodniki grzybów, przeróżne toksyny. Wszystko to, co się do nas dostaje w każdej chwili, nasz układ odpornościowy unieczynnia. Potrafi sobie z tym poradzić. Mamy wiele barier na to, żeby tego nie wpuścić do swojego organizmu. W momencie, gdy pojawia się stres, przetrwanie staje się ważniejsze i bardzo duża ilość energii zostaje przerzucona na radzenie sobie z reakcją stresową i z przetrwaniem. Organizm odpuszcza sobie wówczas odporność i tyle. Ja to zawsze mówię, że to jest tak, jak gdybyśmy mieli w portfelu 100 zł każdego dnia. I gdy funkcjonujemy normalnie, 80 zł idzie na odporność, 20 na inne funkcje życiowe. Ale gdy pojawia się stres i trzeba przetrwać i nagle trzeba 80 zł włożyć w przetrwanie, bo stres to jest bardzo duże obciążenie organizmu, zostaje bardzo niewiele na odporność. Organizm wybiera przetrwanie. Choć odporność to też przecież przetrwanie, tak? Ale tutaj jak gdyby taka pierwotna reakcja. Ucieczka przed goniącym mnie tygrysem jest ważniejsza niż wirus czy bakteria, która powoli we mnie działa, tak? Bo jak tygrys mnie dogoni, bakteria przestaje być problemem. I to jest po prostu wybór biologii. Dlatego też pilnowanie takiego dobrostanu psychicznego to jest podstawowa rzecz, żeby zachować odporność. A inni ludzie, mamy teraz różne środki, można z kimś porozmawiać przez Messengera, można zadzwonić, można poczytać książkę, bo to też jest sposób rozmowy z kimś. A nade wszystko to może być bardzo dobry czas, żeby porozmawiać ze samym sobą, bo zwykle na to nie mamy czasu. I podczas takich rozmów czy sesji coachingowych bardzo często wychodzi, że ludzie nie mają czasu na dialog ze samym sobą, tak? Wszystko jedno w lustrze, usiąść chwilę, zastanowić się, jak gdyby tak wejrzeć w swoje ciało, gdzie coś boli, gdzie coś ściska, co przytulić w sobie, tak? Bo zwykle bolą nas te części ciała, których nie lubimy i to też biologia pokazuje. Ja powiem panu, że mój nieżyjący już dziadek zawsze mówił, że życie siedzi w tym, który lubi żyć. I ja bym powiedziała, że jak przyglądam się ludziom, to to się sprawdza.
Przyznam się, że zaskoczyła mnie pani tymi radami, bo spodziewałem się takich bardziej okrągłych zdań typu uwierz w siebie, nastaw się optymistycznie, pochodź po lesie, chociaż to też nie zaszkodzi, prawda?
Nie, nie lubię frazesów. No oczywiście.
Spacer.
Pójście, ja panu powiem, jeżeli już tak rozmawiamy o praktycznej stronie tych zagadnień, to ja panu powiem, co ja robię rano.
O praktycznej stronie, tak, tak.
Ja też wstaję rano o 5:00, co nie było takie łatwe, bo raczej jestem sową i to jest wyuczone.
Ale wstaję i niezależnie od pogody wychodzę na zewnątrz i przez 20 minut do pół godziny wykonuję ćwiczenia oddechowe. I one mnie tak ładują energetycznie na cały dzień. No poza tym w ramach takiego hartowania chodzę też boso. Nawet jak jest śnieg, to przez minutę do 3 minut chodzę boso, ponieważ chłód jest taką rzeczą, która bardzo stymuluje wspomniany wcześniej nerw błędny. Dlatego bardzo dobrze rano robi zakończenie prysznica taką zimną. To, co robili ludzie od dawna, to jest naprawdę bardzo dobra rzecz i warto się przyjrzeć temu, co robili nasi przodkowie w zimie. Wszyscy pamiętamy tę scenę z potopu, gdy Kmicic ze swoją kompanią nacierali się śniegiem.
Wiadrę śniegiem i wiaderko ze studni wylał.
Jak najbardziej. I to jest fantastyczna rzecz, żeby wzmocnić nie tylko ciało, ale własną odporność, bo poprzez ten nerw błędny stajemy się odporniejsi na stres. Także tak.
Przepraszam, to co pani mówi, to nie jest jakaś wiedza tajemna, dostępna tylko dla pani, albowiem wiem, że pani bardzo udziela się w różnych inicjatywach społecznych, czy to spotkania na uniwersytetach trzeciego wieku, czy Uniwersytecie Dziecięcym, który istnieje w Sandomierzu, czy to inicjatywy jakieś Banku Żywności Tarnobrzeskiego, no wiele innych takich inicjatyw i pani właśnie tam opowiada o takich, domyślam się, rzeczach, chociaż nie byłem na żadnym z tych spotkań, <laughs> czego żałuję oczywiście teraz.
Zapraszam. Powiem panu tak. Jak byłam wykładowcą początkującym, to wydawało mi się, że posiadanie wiedzy oznacza, że należy nią epatować, używając bardzo wyszukanych słów i tak dalej. Z czasem zrozumiałam, że wiedza ma służyć ludziom. I jeżeli wie się troszeczkę więcej niż inni, bo zawsze, zawsze to jest tak, że wiem, że nic nie wiem, ale mimo wszystko, jeżeli mam jakąś wiedzę, którą chciałabym się podzielić, to wiem, że należy powiedzieć to tak, żeby o rzeczach trudnych powiedzieć prosto. I powiem panu, że największa część mojej pracy nad sobą, jako wykładowcą, coachem, było to, żeby nauczyć się prosto mówić o rzeczach trudnych. I powiem panu, bardzo słusznie pan zauważył, że ja mówię o tym dosyć prosto. Dlaczego? Bo z reguły życie jest bardzo proste, a my sami sobie je komplikujemy. Jeżeli chodzi o uniwersytety trzeciego wieku, ja sobie naliczyłam w sumie, że przez ostatnie 15 lat miałam wykłady na 11 uniwersytetach trzeciego wieku u nas w regionie. To są bardzo miłe spotkania. Przychodzi tam 100, 200, 300 osób w zależności od miasta. Chyba najliczniejszy uniwersytet trzeciego wieku jest w Tarnobrzegu i w Mielcu, tak na mój szacunek. I powiem, że najciekawsze pytania, jednocześnie najrzadziej zadawane i najprostsze, które słyszę po wykładzie, to jest, dlaczego ja tego wcześniej nie wiedziałem?
Przecież to jest takie proste. To są najczęstsze reakcje, że coś można w taki prosty sposób rozwiązać. To jest powiedzenie czegoś takiego, wie pani co, przez tę godzinę zrozumiałem problem, z którym borykałem się od lat. A to jest przecież takie proste. Więc rzecz jest chyba w tym, żeby nie komplikować, bo wydaje mi się, że w świecie nauki jest taka tendencja, żeby mówić hermetycznym językiem, wyszukanymi pojęciami. Co z tego? To nie służy ludziom. Nauka ma służyć ludziom. To jest takie moje motto życiowe. Stąd na uniwersytetach trzeciego wieku inaczej się mówi, a na uniwersytecie dziecięcym trzeba powiedzieć inaczej. Tam są dzieciaki takie 10-15 lat. Trzeba wziąć pod uwagę ich sposób percepcji, bo ich mózg też pracuje inaczej niż dorosłego człowieka. Trzeba do nich mówić inaczej. Trzeba mieć świadomość, że ma się większy wpływ na mózgi dzieci niż na mózgi dorosłych, więc to jest też bardzo duża odpowiedzialność. Ale powiem, że dzieciom też trzeba dać szansę, bo my uważamy, że dzieci nie rozumieją pewnych rzeczy i tak dalej. Ja uważam, że dzieciom należy niemal wszystko mówić tylko w odpowiedni dla nich sposób. Zadają wiele pytań, mają bardzo ciekawe spostrzeżenia. Moja obserwacja jest taka, że ludzie w każdym wieku potrzebują dowiedzieć się, jak żyć, żeby było lepiej. Każdy z nas się chce uśmiechać, a tak naprawdę bardzo często sami nakręcamy się na stres. Proszę zwrócić na to uwagę, że często denerwujemy się o rzeczy takie, że gdybyśmy wyszli na chwilę z siebie, jest to taka technika coachingowa, która nazywa się dysocjacją, żeby zostawić siebie w jakimś miejscu z jakimś problemem, wyjść, stanąć obok, popatrzeć na siebie jako obserwator i powiedzieć: ty słuchaj, ty przypadkiem nie szalejesz, czy to naprawdę jest warte tego, co robisz? Wtedy można naprawdę sobie przywrócić taką równowagę psychiczną, czy naprawdę nie szkoda mojego zdrowia. I zauważyłam i na tych uniwersytetach trzeciego wieku, i na wykładach otwartych, które prowadzę w filii, dla różnych instytucji, tak jak pan wspomniał, i na Uniwersytecie Dziecięcym, że tego typu refleksja najciekawsze miny słuchaczy wywołuje. Że to takie proste jest. <laughs>
I niech to będzie puentą naszej rozmowy, pani doktor. Było mi bardzo miło się spotkać z panią. Mam nadzieję, że i państwo wynieśli z naszej rozmowy coś dla siebie, a zwłaszcza tę poradę o oddechu. Wszystkim zatem polecam oddychać i jeszcze raz oddychać. Dziękuję za rozmowę.
Tak i nie stresować się. Spokojnie, uśmiech, to jest najlepsze panaceum na wszystko. Bardzo dziękuję.
Dziękuję państwu, do następnego spotkania.